Hej, witam widzowie. Z tej strony tajemniczy youtuber. Bo jeszcze nie wiem, jaką mam nazwę, ale nagrywam to przed nazwą, ponieważ mam teraz wenę. Wena, wena. Yy, będziemy sobie się grać w Do You Copy. I będziemy grać w dość starą właśnie gierkę z Game Jolta. Darmową. Każdy może ją pobrać, ale wiadomo, lepiej obejrzeć u mnie. No i co? Horrorek. Nie wiem, o co tu chodzi. Może być ciekawie. Sprawdzam! Zaczynamy grę. Okej. Nie mam pojęcia, co tu się robi. Coś mi się może raz obiło o uszy, ale trochę podobne do Firewatcha mi się wydaje. Okej. Tak, bardzo podobne do Firewatcha. Mamy swoją jakby kabinę. Jestem fanem tej kabiny. Jest bardzo moim zdaniem przytulna. Mm. Okej, używam radio. Nic. Okej. Eee. Sprawdzam mapka. Mapka, co tu może chodzić? Mamy jakieś kopalnie. Jakąś drugą wieżę, czwartą wieżę. Okej, okej.
Tower four, this is Tower two.
O, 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 o! Coś się dzieje na linii.
Hourly radio check.
Witam, witam, linia.
You there? Over.
Tutaj wieża druga. Nie, wieża druga, to jest yy, wieża czwarta.
Good to hear, Tower four. Kicking off for the night. Park's all yours. Over.
Co? Okej. Nie zdążyłem przeczytać. Eee, Okej. Mamy tu różne rzeczy. Wow. Chyba ta gra jest za ciemno, muszę podjaśnić. Bo mam różne problemy z monitorem. Czasami. Muszę podjaśniać gry. Dobra. Co tu jest napisane? Okej, jakieś U F O? What the shit? Goatman? Okej, dziwne rzeczy się tu prawdopodobnie dzieją. Znając życie. Okej, jakaś sprawa zaginięcia? Dzieci zaginęły?
Hello?
Co się dzieje na jakimś szlaku?
Hello?
siedemnaście, osiem? Wow.
Is anyone there?
Yeah, anyone there? A dobra, zgłosimy się.
I, I, I saw this channel listed on one of the trails out here. I need you to help me. Something... I'm lost and something is chasing me. Please, you have to help me.
Uuu, coś go goni. Coś go goni. Ale mi tu płacą za godzinę, a nie za robotę, więc, więc nie wiem, czy będziemy mu zbytnio pomagać.
Yy, nie no, nie usłyszałem, na jakim on jest w ogóle tym, na jakiej on jest trasie. Ale prawdopodobnie będzie to działać tak, że musimy go pokierować, żeby go nie wywaliło na przykład na niedźwiedzie albo coś. My jesteśmy tutaj, wieżą czwartą, ale nie wiem, gdzie jest on. Gdzieś tu może? Albo gdzieś tutaj. Nie wiem. Zobaczmy, co tu jeszcze mogę robić. Mogę oznaczyć sobie moją wieżę. Okej. Not human roar. What the... Ej, już mi się podoba. Nie wiem, o co chodzi. Wow, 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 wow.
Yes, okay. I, I see them. I'm gonna come to you. Thank you.
Chyba pomogłem. Trochę randomowo. <laughs> Chyba randomowo, ale jest. Uh, tragedy has once again struck in Gracewind Park as another...
Look, I...
No kurwa, dajcie mi przeczytać.
I don't know what happened back there. I, I was just up camping, you know, a, a solo hike, just...
Co? Yy, czy ja umarłem? No to koniec serii, widzowie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Miło było, mam nadzieję, że taki pierwszy odcinek wam się podobał. Mm, dziękuję za oglądanie, dziękuję za granie, jest super. Żegnam się i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie no dobra, e, podejście numer dwa. Nie wiem, o co chodzi, szczerze. Nie, gra mi nic nie wytłumaczyła. Nie wytłumaczono mi, o co chodzi. I nie wiem, co to ma znaczyć. Że najpierw myślałem, że mu pomogłem, a potem jakby gra się skończyła. E, trochę X D. Use radio. Jeszcze raz. Może teraz nam pójdzie lepiej. Chyba że właśnie źle go pokierowało. Może coś jest nie tak. O, jeszcze tu mamy ciekawe rzeczy. Dobra. Okej. Jakiś kurde wspinaczkownik. Czy tam podróżnik y, został zaginiony. Okej. Tutaj mamy fajnego animatronika. To jest The Goatman, okej. Wygląda dziwnie. Dobra. Tutaj jest jakiś inny. The same, a nie, the same thing. To może być to samo, ale pewnie nie jest.
Tower four, this is Tower two. Hourly radio check, over.
Dobra, wieża druga dzwoni.
You there, buddy? Come in, Tower four.
Teraz skupmy się.
Good to hear, Tower four. I'm kicking off for the night. Park's all yours.
Aha, on mi oddaje jakby ten, władzę.
Over.
Dobra. On mi oddaje władzę, zajebiście. I akurat jak on kończy z tą, to się coś oczywiście dzieje na mojej zmianie, no bo why not, nie? Ja sobie od razu chyba włączę te światła. Chyba że to właśnie one były.
Albo nie wiem, czy mam włączać te światła. Żeby się nie okazało, że to przez nie zginęliśmy. Ale dobra, spróbuję jeszcze raz. Attention. Switch is broken. Aha.
Hello?
Okej, dobra. Teraz nie zadziałały.
Hello?
Wcze- wcześniej zadziałały.
Is anyone there?
Dobra. Wieża czwarta.
I, I, I saw this channel listed on one of the trails out here. I need you to help me. Something... I'm lost and something is chasing me. Please, you have to help me.
Ale gdzie się zgubiłeś? Jak? Gdzie? Co ja mam ci powiedzieć? Człowieku. Co mam ci powiedzieć? Czy tu są jakieś... Until... Czy tu są jakieś te? Pomoce? The Grace Wind y, Lake Pass is off limits to all park visitors. Okej. Aha, mam użyć... Please use the alternate path marked on your map. Dobra. Dajcie mi więcej nauki. E, dobra. Please do not attempt to repair any damaged park structures which are first consulting with Grace. Okej, mam nie naprawiać żadnych rzeczy, czyli chyba takich bezpieczników też nie mogę naprawić. Okej, okej. To chyba mogłem zginąć wtedy przez to, że chciałem je naprawić, czy coś. I to? Holy check is our... Y... Dobra. Czy jednak chyba płacą mi za godziny? Nie kłamałem. Dobra. A, ja mogę z nim gadać! Dobra.
I don't know. Something started chasing me, so I started running. You have to help me. I'm going to die out here.
Dobra, dobra. Pomogę, pomogę, tylko gadaj mi z sensem, gościu. Dobra. Teraz mi każą włączyć światła. Dobra, powinienem się trochę bardziej przejąć tym gościem, ale widzę, że nasza postać trochę sobie tutaj wolno chodzi. Dobra, to gówno daje.
Yes, okay.
Znowu.
I, I see them.
A nie, dobra, włączyło i wyłączyło tak jakby, ale dało mu to pomoc.
I'm gonna come to you. Thank you.
Dobra, dało mu to taki sygnał jakby z oddali, żeby wiedział chociaż gdzie ma iść. Rozumiem. Ma to sens. Tylko żeby...
Look, I... I don't know what happened back there. I, I was just um, camping, you know, a, a solo hike, just a day or two to myself.
No, no, solo hike, zajebiście. Se...
I...
Będziesz, kurde, solował ucieczkę z nad jakimś potworem.
Such a mistake. You know, fresh air, a run.
No, no. Pobiegać ta, super.
Yeah, lots of good that did me. I'm, I'm sorry, I'm just rambling at you. Just trying to keep my head busy, you know?
Jak zaraz nam tu wyjdzie jakieś gówno, to się zesram.
Let you get back to whatever you do.
Dobra, pomogliśmy mu chyba i się opanował. I na tym chyba polega nasza robota. Z tego co widzę, tutaj wyjść z tej wieży nie można. Więc prawdopodobnie będziemy po prostu odpowiadać ludziom i robić różne zadania, próbując przy tym nie umrzeć. Brzmi jak całkiem fajny plan. Taki straightforward plan. Super. Okej, kolejne radio.
I'm at some kind of break in the road. It says I'm leaving the Carnation Rock Trail.
O, o, Rock Trail, dobra, trzeba zapamiętać.
What should I do?
Dobra, dobra, czekaj. Rock Trail. Szukamy. Dobra, Rock Trail, dobra, dobra. Mamy tutaj jakby, że on ma dwie ścieżki i ma lewą i prawą. Z jego P O V to będzie lewa. Musi iść na lewo, żeby iść normalną trasą, dobra. Eee, left.
All right. Left. Got it.
Miejmy nadzieję, że go <laughs> nie wpierdolimy w jakieś te... W jakieś szalone, te, dzikie chaszcze.
Run.
O kurde.
Now.
Fe! Nie straszcie! Człowieku, człowiek tutaj nocną zmianę robi, a tam oczy widać! O fuck. Co mam run? To są oczy? Dobra, nie będę patrzył w nie chyba za długo, bo to może być złe. Przynajmniej ja bym tak pomyślał. Mogę z nim gadać? Please remember that holy check is... Okej, dobra, to jest to samo. Mam chyba się meldować co godzinę? Cholipka, ale się dzieje. Dobra. Nie mogę kucać, nie mogę zbytnio biegać nawet. No to... To co mam zrobić? O fuck. Not human roar.
What was that? Did you hear that?
Tak, słyszałem to, kurwa. Dobra, you're almost here.
No, no, no! Did you hear that?
Tak, kurwa.
Then it stopped. It is still chasing.
Jestem w tej samej sytuacji co ty, tylko ty trochę w gorszej.
Did you see that?
Dobra, widzowie. Staramy się przeżyć.
All right. I think I lost it.
No kurwa. Jak mogłeś prze- jak mogłeś zepsuć prostą drogę?
But
On dosłownie jest tutaj.
definitely lost the trail too.
A nie, dobra, miał jeszcze dwie drogi. Pewnie poszedł w Grace Wind, coś tam. Dobra.
I think I see a lake and a cave, a mine, something like that.
Poprowadźmy go drugi raz. Cave? Mine? Jezu. Dać człowiekowi trasę. Czy on jest w Mining Tunnels? Czy on jest zjebany?
A, on jest w Coal Town Trail pewnie. I ma, może iść prosto albo odkręcić sobie w lewo. To w lewo nie, musi iść prosto.
Um, so
Toward to the lake, uh, till you put uh, your back on the trail over.
nobody's out there then.
Go to right the mine. Co? Czekaj. Kurwa, nie zdążyłem. Tutaj, jak?
Alright. Guess I'm taking a right.
No daj mi!
Right sounds good. Right? Yeah, right, probably right.
Czekaj, gdzie on jest? On jest na tym rozdrożu? To jak pójdzie w prawo, chyba git. <laughs> Nie wiem, przekonamy się zaraz.
Are you watching the lake?
No daj mi... Tak, łaczuję. To jest The Lake tam chyba, no. Tu jest The Lake. I coś tam kurwa sobie pływa. O, zniknęło! To może jednak nie był potwór, jestem zjebany. Albo się przemieszcza do nas. Są dwie opcje. Któraś z nich prawdopodobnie jest poprawna.
Why did I think hiking would be fun? Is this supposed to be fun? Should this be fun?
Dobra, dobra.
Man.
Eee, dobra, not really.
I guess I used to. Yeah.
Ja chcę mu pomóc, ale on za szybko gada, a tu trzeba szybkie decyzje.
Should I
Wiecie, o co chodzi, nie? W ogóle, skoro ktoś do nas gada przez to radio, to musi być albo na drugiej wieży. Nie, dobra, tu są tylko dwie wieże. Mimo że nasza jest jako czwarta, no ale na tej mapie mamy dwie wieże, no to ktoś musi być na drugiej wieży jako taki prankster, nie? I gadać do nas sobie. I myślą, że to coś nas przestraszy. Ale dobra, damy mu drugi sygnał, może, może ogarnie drogę. Czy to mu coś da? Nie wiem. Liczę na to. Dobra, ogarnijmy to jeszcze raz. Examine map. On jest gdzieś tutaj chyba. Ale jakim cudem on idąc stąd...
Alright. Alright, uh... looks like I'm getting onto, uh...
On to co? Co, co, co?
Gracewind Lake Pass? This, uh... how much longer till I'm over to you?
Dobra. Trochę prosto pójdzie. I będzie musiał iść w lewo. Okej.
Uh, yeah, sure. What is it, like, bears or something?
Dobra. Oby go nie zabiło. Mam nadzieję, że dobrze gadam. Bo mi się wydaje, że on jest tu. Teraz pójdzie sobie trochę tutaj. I skręci tutaj. I będzie u nas już.
Jakoś tak. Ale jak on to zrobił, że był na tym rozdrożu, pokierowałem go w tą stronę, był tutaj, poszedł tutaj. I co? Poszedł tutaj aż dotąd jakoś? Trasą? Czy se tak skrócił piep? Bo uciekał może. Poszedł tutaj, potem go źle pokierowaliśmy chyba. Ale teraz powiedział, że jest tutaj. To może zawróci tutaj. I będzie git, chyba że go te zabiją. Te wszystkie gówna. No zobaczymy, co się z tego wyniknie. Żeby go niedźwiedź nie zabił, bo nie chcę tego podejścia robić milion razy. Fajnie by było przejść dalej czy coś. Nawet nie wiem, ile ta gra trwa. Nie wiem, na ile to będzie odcinków. Ani jak długo to będzie trwało. No ale bawimy się dobrze, gadamy z ludźmi. No. Co to za krzyż? I czemu to jest zabite dechami? Im dłużej tu jestem, tym bardziej mi się to nie podoba. Niech on dojdzie do nas, to nie jest trudne, naprawdę. Ziomek. Wierzę w ciebie. Jeszcze raz. Patrz na nas.
I, I don't know where I'm going.
No kurwa.
It, it chased me off the trail. I, I think it knows where I'm trying to go. Please, I can get there before it catches me. I just need to know where I'm going.
Okej, zszedł z szlaku. Zszedł ze szlaku. Tylko gdzie on jest? Nie mogę mu nic powiedzieć znowu. Zszedł ze szlaku. Gdzie on mógł pójść? Skoro był tu, może poszedł gdzieś tutaj? Albo tutaj? Nie wiem. Ale oby...
Hello?
Dobra, dobra. Daj mi coś powiedzieć.
Hello?
Daj mi powiedzieć!
Is anyone there?
Czemu nie odpowiadasz? Nie mam opcji dialogowych w ogóle.
Are you there?
No kurwa.
Man, you can't do this to me. I can hear it right behind me.
Daj mi odpowiedzieć! Mordo!
It, it sounds like...
No, mordo. Cholera. To nie brzmi faktycznie jak human scream. Trochę przypał. Ale czemu nie mam opcji dialogowych?
Hello?
Daj mi opcję.
Hello?
Gra się zbagowała?
Is anyone there?
Czy ja muszę coś odbagować?
You're going to die out here.
Znaczy odblokować? No.
Over.
Aha. Umrę tu. Słyszę coś?
Umarłem. A, przegrałem. To jest... Okej. Another hiker lost. No dobra. Może kiedyś się uda to zrobić. Okej. No dobra, te podejście było lepsze. Ja zniknę na chwilę, zrobię cięcie i prawdopodobnie przeczytam sobie jakieś y, wskazówki, jak w to grać, no bo ta gra nam nic nie mówi. I wtedy wrócę z większą wiedzą, więc za chwilę się słyszymy. Poł. Robimy podejście numer dwa. Podejście numer dwa. E, przepraszam, podejście numer trzy. Się już wyjebaliśmy dwa razy. Okej. Dowiedziałem się co nieco, żeby nie spoilerować za bardzo sobie samemu, jak i wam. Dowiedziałem się, że jedyne co możemy robić, to właśnie go kierować tym. I drugą rzecz, którą możemy robić, to dawać krótki sygnał lub długi.
Tower four, this is Tower two. Hourly radio check, over.
To jest coś, czego nie, nie wiedziałem w ogóle.
You there, bud? Good to hear, Tower four.
Dobra, koniec zmiany dla tego ziomka i oczywiście ja muszę się zajmować całym tym gównem.
I'm kicking off for the night. Park's all yours. Over.
Ale dobra. Chcę sprawdzić ten długi sygnał. Czy ja to mogę jakoś zrobić? Przytrzymać może? Tak, dobra. To się mega przyda. Dobra. Left path.
I'm at some kind of break in the road. Alright, left. Got it.
Dobra. Left path. To od razu sobie zaznaczymy, żeby się nie pogubić. Poszedł. Dobra, to są dwie ścieżki. Damy go. Pierwsza ścieżka jest lewa. Dobra. O cholera! Czy to Freddy Fazbear? <laughs> Nie, dobra. Pewnie już każdy ma dość. Jak go poprowadzimy? Toward the lake. Damy go może na... Toward the mine? Dobra, musi wrócić na swój szlak. Teraz damy to, może mu to pomoże.
Looks like another fork in the road. Any advice?
Dobra, dalej nie wiem, czy to on, czy nie, ale... Fork in the road. I teraz... Czekaj, jak left i straight? Pokaż. Straight lub left. To straight, to będzie dla niego straight. Skoro to jest na lewo, to straight, dobra. Eee, straight, straight, straight.
Hey, you, uh, been getting the feeling that, uh, somebody's watching you.
Nie, dobra, to znowu nie on. To znowu nie on.
You know what? Never mind. I'm just being paranoid.
What the fuck? Dobra. Eee, faktycznie to wprowadza taką paranoję dla, dla nas, bo nie wiemy, z kim gadamy.
You.
O, goni mnie.
Chasing you.
Gdzie jest nasz ziom? Ja chcę mu pomóc. Razem z tego wyjdziemy. Co? Znowu? Dlaczego? Jak? Czy ja mam mu świecić? Czy co do chuja? Hmm, witamy w kolejnym podejściu. Teraz mam nadzieję, że uda nam się zrobić inne zakończenie, bo jak na razie umieraliśmy. E, nie wiem, które zakoń-, nie wiem, które w końcu podejście ujrzycie na e, odcinku docelowym, ale e, prawdopodobnie będzie to pierwsze, najdłuższe. Drugie, które zrobiłem, chyba wytnę. Chociaż tam było takie w tym drugim podejściu, w trzecim już, znaczy no, bo to pierwsze to nawet podejście nie było tak właściwie, tylko takie trochę iks de się stało, nawet nie wiem, co się stało. Zrobimy, przy-, żeby zrobić przynajmniej dwa zakończenia w tym odcinku, jakieś takie inne, no bo jak na razie to jest trochę chujnia. Trochę chujnia. Bo to wszystko jest takie samo.
There? I, I, I saw this channel listed on one of the trails out here. I need you to help me.
No pomogę ci, no.
Something.
W planach właśnie pograć sobie na razie takie luźne gierki z Game Jolta.
Yes, okay. I, I see them. I'm gonna come to you.
Luźne gierki z Game Jolta, takie fajne, po prostu jakieś różne.
Thank you.
Bo takie niskobudżetowe indyczki też są spoko. Nie będę tutaj się od razu porywał na jakieś dziwne te, jakieś szalone serie, które będą trwały sześćdziesiąt odcinków, bo to nie jest to, co chcę osiągnąć.
Look, I... I don't know what happened back there. I, I was just out camping, you know, a, a solo hike, just a day or two to myself.
Tylko bardziej takie właśnie o tutaj na odcinek taka gierka, tutaj taka, takie różne krótkie w miarę gierki.
I... This was such a mistake. You know, fresh air, a run.
Chyba że kiedyś zrobię wyjątek, ale nie wiem. Będę się skupiał bardziej na właśnie takich krótszych podejściach do różnych fajnych gier typu F NAF.
Yeah, lots of good that did me. I'm, I'm sorry, I'm just rambling at you. Just trying to keep my head busy, you know?
Żeby po prostu te odcinki nie trwały też... Znaczy odcinki mogą trwać dłużej, ale byleby te serie nie, nie ciągnęły się latami, miesiącami, tygodniami, wiecie, o co chodzi.
I'll let you get back to whatever you do.
Żeby to było takie bardziej luźne. Luźne. Bo wiecie, chodzi o luz. Żeby sobie tutaj coś obejrzeć, tutaj coś pograć, żeby też nie tracić miliona godzin na coś takiego. Dobra, teraz nie widzę tego potwora. Jeszcze się nie pojawił. Yy, ciekawi mnie, czemu on dalej... O, mogę mu odpowiedzieć.
You feeling all right up there? I, I didn't say anything.
To chyba pierwszy raz.
Look, I, I should be up to you any minute, right?
O! A, dobra, to mi się podoba, bo jednak... Oj, jednak yy, zrobili nam coś takiego, że jak mu odpowiemy, to ten prawdziwy gość nam mówi, że to nie on. To się zaczyna wtedy robić mroczne, bo jakby gadał do nas gość i powiedział, że nic nie mówi.
Więc zdecydowanie nie jest to dobra rzecz. Znaczy jest to dobra rzecz dla nas, jako dla gracza, że nam pokazuje gra takie coś. I to fajne. W ogóle myślałem nad tym właśnie, że jakby go poprowadzić tutaj, to by prawdopodobnie zginął. Bo tak jak mówiłem w pierwszym podejściu, coś do nas gada przez radio. Co nie?
What was that?
Czyli w dwójce musi być potwór jakiś też.
Did you hear that?
Just keeps on the path, you're almost here. Dobra, damy mu to, żeby go wesprzeć na duchu.
No, no, no!
Nie będziemy mu mówić o tym drzewie kolejny raz.
Did you hear that? That is...
Go towards mine, you can find a way back on the trail from there. Dobra, damy mu może na to jezioro znowu, jak za pierwszym razem i pokierujemy go trochę inaczej.
Look.
Może tak będzie. Tu ma takie koło. Tutaj na pewno go nie poprowadzimy. Nie wierzę, że dwie, wieża dwu-, druga ma dobrą opcję. Pewnie będzie tutaj dopiero pytanie, żeby iść tutaj. No ale zobaczymy, co się tu stanie. On jest tutaj raczej jakoś tak. Tego typu bęc. Ja będę mu świecił, no bo może to jednak coś da. Może to mi pomoże. Dobra.
Why did I think hiking would be fun? Is this supposed to be fun? Should this be fun? Man. I guess I used to think so.
Dam mu, I guess not so bad though.
Yeah. Yeah.
Dobra. O kurwa.
Should I make it run?
Cholera. Będę świecił co chwila. To teraz, to teraz.
Looks like I'm getting onto, uh, Gracewind Lake Pass.
Dobra, Lake Pass. Gdzie jesteś?
This, uh, how much longer till I'm over to you?
Dobra, on jest tutaj. I co, jak go teraz poprowadzić? You should keep the trail off the secondary trail a bit further ahead. Dobra, spróbujmy to.
Uh, yeah, sure. What is it, like, bears or something?
Tego chyba nie próbowaliśmy. Bo on jakby... A, tu? A, miałem go poprowadzić tu, a kazałem mu iść trochę do przodu i... Aha, to zjebałem. <laughs> Chyba zjebaliśmy. Widzowie. Przestraszyłem się, że nie zdążę mu odpowiedzieć jak ostatnio. A jest tu mega spokojnie. Nawet nie ma co komentować, tak szczerze. Sprawdzam.
You should run.
You should run? Nie, X D.
Any minute.
Nie będę uciekał, bo po co? O kurwa. O cholera. Czy to oznacza naszą śmierć? A, ale mamy inne zakończenie. Coś za coś? <laughs> Dobra. Jestem zadowolony. Jestem zadowolony. To jest dla mnie good enough. Mam nadzieję, że dla was też. Co tym razem się stało?
Dobra, mamy dwie tym razem, dwa zaginięcia. Czyli zginęliśmy i on, i my. Okej. To fajnie, mi się podoba. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Może będą kolejne zakończenia, zobaczymy, jak się przyjmie i tak dalej, bla bla bla. A może będzie już w kolejnym odcinku inna gra. Nigdy nie wiecie, bo nawet nie wiem ja. Siemanko.
Co za noc!